Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. 10. część, a więc jubileuszowa 5 najlepszych patentów wędkarskich, a więc dzisiaj musi być grubo. Zaczynamy. Pierwszy patent w dzisiejszym zestawieniu będzie to patent dla wędkarzy spinningowych. Będzie to patent dla wędkarzy, którzy posiadają w swoim asortymencie pewien rodzaj główek jigowych. Podejrzewam, że każdy wędkarz łowiący na gumy je posiada i być może niektórzy wędkarze łowiący na gumy zrobili dokładnie tak samo jak ja. Czyli wsadzili je do pudełka, one sobie tam śniedzieją, one sobie tam leżą bezczynne. A dlaczego? Ponieważ ten rodzaj główek jigowych niestety, ale psuje przynęty. One charakteryzują się tym, że mają tutaj ten kołnierz, który psuje nam gumy, który niszczy przynętę, cążki. Przykładamy je w tym miejscu, tuż przed naszą główką, ponieważ musicie pamiętać, że każda główka jigowa to tak naprawdę haczyk zatopiony w ołów. Więc w momencie, kiedy weźmiemy ją sobie tutaj i ściśniemy, możemy zacząć nią kręcić. Zobaczcie. Zobaczcie, co się dzieje. Przeszliśmy sobie tutaj dalej. Teraz wystarczy zrobić kilka nacięć. Uważajcie oczywiście na swoje palce. Już schodzi samo. Został jeszcze taki kawałek. O, ale opornie mi idzie z tą. Bo normalnie to trwa naprawdę, uwierzcie mi, chwilkę, żeby taką główkę oskurować. No dalej. Zobaczcie, co powstało z główki jigowej, która przed chwilą, mając ten kołnierz tutaj, po prostu niszczyła przynęty. Zdecydowanie polecam Wam ten patent. Jeszcze na szybko, tylko z tą mniejszą. Słuchajcie, żeby nie było, przykładacie, dociskacie do momentu, kiedy poczujecie opór, zaczynacie kręcić. To już w tym momencie, zobaczcie, zeszło. Myślę, że tu pójdzie szybciej, tamta naprawdę była oporna. Dokładacie sobie to blisko, ściskacie, ciach. Tu jeszcze został kawałek, pach. Tak to wygląda. Oczywiście ona będzie ciut lżejsza, ale być może czasem nawet lepiej mieć i lżejszą opcję. To załatwia cały problem, a cały proces trwa dosłownie kilka sekund. Polecam.
Jakiś czas temu zakupiłem sobie taką kuleczkę, to jest echosonda Deeper, a w tym roku pojawił się u mnie środek pływający, a dokładnie mówiąc ponton. I bardzo naturalną rzeczą było to, że chciałem sobie tę kuleczkę połączyć z tym swoim pontonem. Znalazłem takie dedykowane ramię do deepera, które właśnie można połączyć z łódką czy to z pontonem. Co się okazało, że za te kilka kawałków plastiku i śrubek życzą sobie 270 zł. Nie miałem innego wyjścia i musiałem sobie takie połączenie między kulką a moim pontonem, czy między łodzią, bo też się to sprawdzi, zorganizować sam. Zapraszam na patent numer 2.
Mój patent na deepera, na tą kuleczkę, jeżeli chodzi o ramię, jeżeli chodzi o przymocowanie do pontonu czy do łódki. Pierwsza rzecz to klips. To jest taki klips, który kiedyś kupiłem pod montowanie kamery i zamieszczam go sobie tutaj na wiosełku. I teraz używam tej drugiej części od podpórki wędkarskiej, czyli nie tą, co wbijamy w ziemię, tylko ta, na której później jest jeszcze dodatkowo ten element taki po prostu podpórka, tak? Także mam całą taką metalową rurkę, przez nią mam przeciągniętą plecionkę, to jest 0,40, więc spokojnie powinno utrzymać, z agrafką. W tę rurkę wtopiłem sobie rurkę antysplątaniową, przykleiłem ją tam do środka i dzięki temu po prostu nie mam tutaj takiej ostrej krawędzi, która by to przecinała. Jak to wygląda? Tutaj mam takie dwa otwory, jeżeli chodzi o ten klips, i przez to przekładam sobie, zobaczcie, ale to jest jeszcze luźno, mimo wszystko. Używam sobie linki. Dzięki temu mam to wszystko ładnie związane i przywiązane do tego wiosła. Wiosło jest przywiązane do dulki, nie ma takiej opcji, żeby gdzieś tam uciekło, żeby coś się z tym wydarzyło. Nie tylko mam to zabezpieczone, ale jeszcze z racji tego, że to dowiązałem, zobaczcie, jak to w tej chwili sztywno chodzi. Mogę sobie ustawić na zadaną odległość i przypiąć po prostu deepera. I w momencie, kiedy na przykład nie używam go albo przepływam przez jakieś trudne miejsca, chowam sobie ten element, podkładam go sobie tylko w to miejsce. W momencie, kiedy go używam, wysuwam sobie moje ramię tak, żeby trzymało tego deepera też z dala od pontonu. Kulka do wody. Powiem Wam, że w żaden sposób, nawet w momencie, kiedy płynie, nie przeszkadza to, ponieważ ta kulka zawsze jest troszeczkę odciągnięta. Ewentualnie możecie sobie jeszcze pokombinować tym uchwytem, w zależności od tego, czy jesteście na łódce, na pontonie, jak wysoka jest burta. Taki klips i kawałek tej rurki od podpórki wędkarskiej, kawałek sznurka, trochę plecionki, tak naprawdę jakaś agrafka. Tak to wygląda podczas płynięcia.
Także spokojnie takie ramię daje sobie radę tutaj, żeby ta kulka elegancko pokazywała wszystko.
Zdecydowanie polecam Wam mój patent na połączenie deepera ze środkiem pływającym, czy to pontonem, czy łodzią, który jednocześnie spełnia wszystkie warunki prawidłowego funkcjonowania, a różnica między 270 zł a 20 czy 25 no jest zauważalna. Jeżeli chodzi o patent numer 3 w dzisiejszym zestawieniu, to miały być to robaki na moich filmach i tutaj zapraszam Was do całej playlisty, ponieważ 45 patentów było już poprzednio, jeżeli ktoś nie oglądał albo chciałby sobie przypomnieć, były już robaki czosnkowe. W jednym z pierwszych filmów, no to z 5 lat temu, były robaki ananasowe. I te robaki miały posłużyć jeszcze do kolejnego patentu, ja Wam go pokażę kiedy indziej, natomiast co się okazało, że one są w takim stanie, że szybciej by się nadawały do filmu Śmierć w Wenecji, a więc musiałem na szybko zorganizować inny patent, bo szybkie patenty są najlepsze moim zdaniem. Będzie dotyczył akumulatora, a dokładnie tej plastikowej rączki, tego uchwytu, za który podnosimy, zwłaszcza jeżeli macie kwasiaka, to naprawdę wrzyna się w ręce. To naprawdę sprawia dużo problemów i kłopotów w momencie, kiedy taki akumulator przenosimy. Z pomocą przychodzi tutaj otulina. Te akurat mam w rozmiarze 40 mm czy też 4 cm. Ona w środku ma taką dziurę. Ją wykorzystywałem między innymi do patentu z parasolem, jeżeli chodzi o ponton. Natomiast jak to zrobić? Bardzo szybka akcja. Odmierzamy sobie tyle, ile zajmuje nasza rączka. Zobaczcie, to jest mniej więcej taka odległość. Ucinamy. Zdecydowanie będzie tutaj pasowała. Ona po jednej stronie ma już taki rowek i nim możecie się spokojnie sugerować. Przeciąć sobie taką otulinę, zamontować ją na rączkę, na uchwyt waszego akumulatora, odwrócić. Jeżeli tego nie używacie, to gwarantuję Wam, że zrobi Wam to ekstremalną różnicę w przenoszeniu i chwyt jest pewniejszy i ten plastikowy uchwyt, ta rączka nie będzie Wam się wbijała w rękę. Czwarty patent w dzisiejszym zestawieniu również będzie powiązany ze środkami pływającymi. Przyda się również osobom, które lubią spędzać czas poza miastem, na różnego rodzaju biwakach, na różnego rodzaju spływach kajakowych, ogólnie tam, gdzie macie do czynienia z linami.
Chciałbym Wam pokazać fajny patent. Myślę, że każdy, kto ma swój środek pływający, używa lin. Pokażę Wam świetny motyw nawiązanie, tak żeby na przykład ponton nie uciekł. Bierzecie sobie linę, to możecie zrobić w tym miejscu tej liny, to możecie zrobić sobie na samym końcu. O co chodzi? Bierzecie sobie linę, W ten sposób. Obwiązanie dookoła. Wystarczy w każdym miejscu liny. Obwiązanie to również możecie wykorzystać na samym środku pływającym, tak? Teraz to przechodzi tutaj. Zaciskacie lewą stroną. Z lewej strony robicie kolejną pętelkę. Wkładacie sobie w tą, która powstała, zaciskacie prawą stroną. Ciągnąc za prawą stronę, tylko i wyłącznie się dociska, pociągając za lewą stronę. Z tej strony wystarczy pociągnąć i odczepić sobie linę. Zbieramy się, zobaczcie. To sobie odwijamy w takim razie. Nie tym sznurkiem, bo ten zaciąga, tylko tym. Siup.
Jeżeli macie swoje pontony, jeżeli macie swoje łódki lub po prostu spędzacie czas pod namiotem na biwaku albo po prostu poza miastem, na przykład rozkładając tarpa czy cokolwiek, naprawdę zastosowanie tego węzła mnóstwo, mnóstwo sytuacji. Zdecydowanie polecam. Ostatni, piąty patent dzisiejszego zestawienia, czyli dziesiątej części pięciu najlepszych patentów wędkarskich, to patent, dzięki któremu kliknąłeś, żeby obejrzeć ten film, co? Jeżeli mam rację, to zostaw łapeczkę do góry. Lecimy z tym. Rejestr połowu, słuchajcie. Kawałek papieru, na którym wędkarze zapisują swoje wyprawy. To jest akurat mój z poprzedniego roku. Ja go nie oddawałem, a to ze względu na to, że w tym roku nie jestem członkiem PZW. Nie opłaciłem składek, ale jeżeli ty opłaciłeś składki, to bardzo możliwe, że miałeś dwie opcje na początku roku. Pierwsza opcja to oddać swój rejestr połowu wypełniony elegancko i po części wyspowiadać się ze swoich miejscówek, tam gdzie łowisz. Druga opcja to taka, żeby nie oddawać tego rejestru połowu i zapłacić za to. Chyba 10 zł jest swoją drogą, to też jest takie ciekawe. Nie oddaj papierka, zapłać 10 zł. To równie dobrze jak płacenie za kontrolę, których nie ma nad wodą. Jeżeli chodzi o patent z rejestrem połowu, zainspirowała mnie do tego moja córka, a dokładnie fakt, że chodzi do szkoły. I powiem Wam szczerze, że chyba już jednak jestem, jak to młodzież określa, boomerem, ponieważ nie zdawałem sobie sprawy do pewnego czasu, że coś takiego istnieje. A chodzi o taką rybkę, to znaczy akurat ja mam to w postaci takiej rybki i ten magiczny długopis pozwoli Wam zaoszczędzić wielu problemów. Jeżeli chodzi o długopis, który Wam pokazywałem, to tak jak wspominałem, jest magiczny, a to z tego względu, że jeżeli się pomylicie, to możecie zawsze coś poprawić. Ma to ogromne znaczenie, ponieważ oddając później taki rejestr, możecie dać go krystalicznie przejrzystego, bez żadnych błędów, dokładnie w ten sam sposób, jak działa PZW. Dzisiaj mamy 5 października. Zapiszmy sobie więc datę. 5 października 2023 roku. Byłem, tu jest łowisko, miejscowość, moje Ulubione łowisko. Zapisaliśmy sobie nasze ulubione łowisko. Bardzo możliwe, że kolejne wasze wyprawy również będą na to samo łowisko. Ale co w momencie, kiedy popełniliście błąd? Jakąś literówkę? Nie ma najmniejszego kłopotu, ponieważ magia tego długopisu polega na tym, że zawsze możecie to poprawić. W tym wypadku pomyliłem się. Nie było to moje ulubione łowisko, a moje lipne łowisko. Tak, żebyśmy mieli absolutną jasność, nikogo nie namawiam do tego, żeby oszukiwać i na przykład zmazywać wasze ulubione łowiska, na których łowicie najwięcej ryb i wpisywać zupełnie inne w rejestr połowu po to, żeby nie wychylać się przed kolegami lub nie kolegami, na przykład z zarządu waszego koła. To służy tylko i wyłącznie po to, jeżeli popełnicie jakiś błąd w rejestrze, nie wiem, może jakąś literkę źle wpiszecie albo datę i wtedy możecie szybciutko poprawić po to, żeby ten rejestr rzeczywiście był piękny, przejrzysty i idealny jak PZW. Wpisz koniecznie pod spodem, który z tych patentów Ci się najbardziej podobał. I cóż, do zobaczenia na kolejnych filmach. Robaki czekają. Jeszcze kilka innych patentów, które mam w zanadrzu. Na pewno kolejne części będą się pojawiały. Na tym etapie dzięki wielkie za odwiedziny. Możecie zostawić łapeczki do góry. Trzymajcie się, a jeżeli wybieracie się na ryby, to oczywiście połamania nad wodą. Na razie.